Hejka kochani, tutaj ja, Ami z zajęcami i słuchajcie, dzisiaj nagrywam dla was kolejny filmik, właśnie tym razem z Brookhaven, bo ogólnie ja w Brookhaven nie grałam już od długiego, długiego czasu, ale słuchajcie, weszłam sobie do Brookhaven, dlatego że moje dwie koleżanki właśnie grały i jak coś nie pytajcie o mojego skina, bo ja sama nie wiem, jak on będzie wyglądał, więc tak, dzisiaj, słuchajcie, te pakiety w Brookhaven kiedyś się kupowało, co nie? No i dzisiaj ogólnie będziemy kupować ten dom. Jestem go bardzo ciekawa. Być może nie nagramy całego pokazu tego domu, ale dobra, uwaga. Kupujemy. Tylko czekajcie. No jak to kupić? O. Saldo po tej transakcji wyniesie 2, czyli możecie się domyślić, ile mam teraz Robuxów. Uwaga, już nie ma odwrotu. Okej. Midnight Mansion. I dobra. Okej, wchodzimy sobie. Szczerze? Boję się. A mogę sobie zamknąć ten dom? Czy nie mogę? Dobra. Słuchajcie, z tego, że to jest teraz mój dom. Nie wiem, czy ogólnie ta sztuka to jest mój dom. Ale zobaczymy zaraz. Tu podobno można też jakieś zagadki w ogóle. No i ja odblokowałam ten dom i co? A, dobra. Czyli trzeba go postawić w takim razie. Ciekawe, czy tu się da, bo nie wiem. Okej, kochani, doszłam do tego, budujemy sobie ten dom na wyspie. Może być na wyspie, jak najbardziej, kochani. Dobrze. Czyli wygląda on tak. To jest moja sztuka. Mogę nią sobie normalnie operować i tak dalej. Więc najpierw pójdźmy na górę, sobie pozwiedzać, bo ja szczerze nigdy nie widziałam tego domu. Okej, nie potrzebuję na razie żadnych rzeczy używać, więc no nie muszę używać. Czemu on ma w ogóle różowe okna ten dom? Da się tu wejść? Tak myślałam, że się da wejść. Słuchajcie, dom taki bez takiego pomieszczenia, no to by był nie dom halloweenowy. Dobra, także no tutaj pewnie też się nie da się wejść. A tu ciekawe akurat. Tu? Musimy posprawdzać, bo jestem ogólnie ciekawa. Dobra. Czyli tak się prezentuje pierwsze piętro jakby. A. Ty patrzcie!
Aha, tu jest taka ręka. I co dalej się nie da wejść? Chyba nie. <laughs> No piękne. Słuchajcie, dobra. Czyli na tym piętrze to chyba wszystko. Takie sekrety, sekrety. A to? To będziemy najwyżej odkrywać w innym, osobnym odcinku. Boże, boję się tego pająka. Okej, żebym tylko nie dostała przez niego zawału, please. Ja przecież był otwarty ten dom. Patrzcie, tam też była ręka. Widzieliście to? Okej. No ciekawy ten dom, powiem szczerze, ciekawy. Ale czy był warty swojej ceny? No na razie nie wiem. Muszę też oglądać odcinki u innych youtuberów z jakichś sekretów. <clears throat> Bo może tam będzie ich więcej, znacznie więcej. Ej. A tu, dobra. Okej, teraz idziemy, widzowie, do piwnicy. Gdzie ta piwnica jest? A tu, dobra. Okej, idę. Idziemy. Widzowie? Nie no, naprawdę nie pytam. I chyba nie chcę wiedzieć, co to jest. W tym domu wszystko to może być sekret, także... O, boję się tu być, także... Jezus Maria! Ale się zlękłam, widzę, uwaga. A tu da się oczywiście siedzieć. No jak żeby inaczej. A stąd pewnie się da uciec z tych więzień. Chociaż w sumie nie wiadomo. O, pączek! Ej, szczerze, musimy, widzowie, tutaj zrobić jakieś RP. Bo ja teraz nie mam z kim nagrywać właśnie takich odcinków z Brookhaven. Więc słuchajcie, musimy nagrać totalnie. No bo mega warto. Mega warto, posłuchajcie mnie. Ale czy ten dom był warty 200 robuxów dokładnie, to bez jednego robuxa? No, nie wiem sama. Bo jeżeli to, co ja odkryłam, to są wszystkie lub prawie wszystkie sekrety.
Wy też coś na tym widzieliście? To powiem wam, że to jest słabo. Ale jak na razie. No to dobra, no nie najgorzej, ale mogło być lepiej, nie? Idziemy sobie jeszcze zobaczyć na tyły, bo wiecie, może coś pominęłam, przeoczyłam. Na przykład. Dobra, widzowie, jeżeli chcecie, żebym, słuchajcie, bardziej popatrzyła na ten dom, zaczęła się na nim oglądać i tak dalej, to widzowie, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje na moim kanale, udostępniajcie, komentujcie, wpadajcie na mój główny kanał Ami z Zajęcami i na mój trzeci kanał Ami Ciotka Boka. Chyba że oglądacie to na którymś z nich, to na Amigra też wpadajcie. No i co, widzimy się w następnym odcinku, to pa pa!